Kolejny daily vlog. <laughs> Dzisiaj możecie opowiedzieć, dokąd idziemy dzisiaj, panie Michale, możesz powiedzieć.
Do piątki, do piwa.
Na piwo do piątki, a później, jeśli, jeśli czas pozwoli, to na Szpiglasowy Wierch.
Później czas, czas pokaże.
Dzisiaj tylko we czwórkę.
Opaskę bym włączyła w sumie.
O właśnie, dobra.
O właśnie. Potem porównamy wyniki.
Ciekawa jestem, czy jak zostaniemy na przerwę, to będziemy się wyłączać. O Jezus, nie mogę się do niej dostać. Trzymaj się.
Aura bardziej jesienna niż zimowa. A to pierwszy luty dzisiaj.
No bardzo ładnie. Kolejny raz na wodogrzmotach, proszę Państwa, tym razem bez śniegu.
Tak, niewiele go jest dzisiaj.
Stoimy na gruncie.
Tylko trochę śniegu zasklepiałego, tak to asfalt cały czarny. Pierwszy przystanek.
Stacja pierwsza. Ale tutaj ja myślałem, że tutaj będzie oblodzone, zobaczcie, dwa metry jest
Nie wiem,
O jacie.
tego i...
No gdzie?
No.
I kamienie dalej.
No i to nie.
To to taka trasa na Dolinę Pięciu Stawów zimową porą. A to kilka metrów dalej lodowisko.
Jakiś półmetek trasy Dolinę Pięciu Stawów.
Tak, jest super. Idziemy już ile z pół godziny.
Znaczy no od przystanku, no.
No na razie bez raczków. Da się przejść.
Zobaczymy, co będzie dalej na tym podejściu.
Tak. Ile nam, ile tam nam pokazało?
Ale aura na serio bardziej jesienna niż zimowa.
Ile nam tam pokazało na znaku? Dwie godziny dziesięć minut?
Dwie godziny, no.
No, to na razie fajnie. Chyba nas zgodnie z czasem.
Idziemy dalej.
Myślę, że jak w Polsce będzie tak coraz cieplej i cieplej, to w końcu wprowadzimy zwyczaj siesty w lato.
Mam nadzieję. <laughs>
Tam coś stoi? No to je narżeli, zostawili.
Hmm.
O.
Wiele z tych drzew było moimi przyjaciółmi. A też miałem to, ale to się da naprawić.
I skrzywiony kij.
I cały czas idziecie w tych tych?
No. Dobrze się idzie ogólnie, tylko ja muszę uważać.
No mi też nawet, bez tego.
Ja muszę uważać, żeby mi się nie zahaczyło.
O, tak ci się pękło.
Znaczy to się złapie jakoś, ale nie mam szczypki żadnej.
Straty pierwsze. No wiem. Po tych, po tych kamulcach.
A wiesz co, nie wiem, gdzieś zawadziłem kurczę. Raczki, oraczki i puściłem.
Ale szczerze wam powiem, jakby mi ktoś powiedział, bym nie uwierzył, nie? Że tak mało śniegu może być.
Wygląda jak miałem kwiecień.
No to tak, to samo mówiłem, no.
No a tutaj to mało.
No i jak ta trasa?
Mało śniegu.
Mało. Gorzej, że bez tego śniegu lód jest na trasie, a nie...
Na godzinę idziemy.
Kurde. Długo, nie?
Hmm? Zamiast raków to łyży mogliśmy wziąć. Na tym lodowisku. No dobra, jednak na podejściu raczej się przydają. Dwa lata temu, i to w marcu jeszcze, cała ta kosodrzewina była pokryta śniegiem.
Pierwszy przystanek dłuższy. Schronisko Pięciu Stawów. Opowiedzcie, jak trasa przebiegła.
Elegancko, bardzo mi się podobało, śnieg dobry.
Elegancko. Znaczy prawie nie, po, po, połowa trasy to jak nie zimowy.
Lekki mrozik. Pogoda jak w kwietniu.
<laughs> Tak. Zobaczymy. Uzupełniamy zapasy energii prowiantem i potem ruszamy dalej. Cały czerwony jestem. O matko, jakie słońce. Drużyna pierścienia ruszyła.
Zrobię sobie jakąś.
Kierunek Szpiglas.
Tak.
<laughs> Co tam?
Jakieś takie selfie sobie zróbmy może, nie?
No dobra. Michał, stop.
Ja mogę robić potem.
Szukając dojścia do Szpiglasowego Wierchu na Szpiglasową Przełęcz, zmuszeni zostaliśmy do wytyczenia nowej drogi. Tylko jeszcze nie wiemy, jaką dać nazwę.
Aha. Dobra, zobaczyłam.
Naprawdę.
Ja mam jak stopy, duże stopy, a małą wagę.
Potrze- Potrzebuję.
Jak łoś, nie?
<laughs> Złota proporcja.
Potrzebuję <laughs> tak. Godzinę odpoczynku teraz potrzebuję.
Anduina ich ciągnęła.
Ale chyba, z, chyba znalazły, chyba Gollum zgarnął, po prostu już nie udało się uciec.
A ty tutaj już duże pazury wystawiło. Super.
Co?
Tutaj duże pazury wystawiło.
<laughs> Faktycznie.
To pewnie Michał. To się nic nie zapada.
Po trzech czwartych trasy w końcu przyszedł czas na założenie raków. <laughs>
No. Nie słuchają się.
Nie słuchają się w ogóle. <laughs>
Kurwa, gdzie to słońce się pojawia?
Ostatnie podejście przed atakiem na przełęcz.
No. Nie, nie przełęcz Karadras.
Tak. <laughs> Dobra, Wanti. Idziemy. <laughs> To taki czekan.
Ale łatwiej się podeprzeć niż na dwóch kijach.
No. Ekspozycja całkiem, całkiem.
Zobacz tam.
Ostateczne podejście.
Próbujemy.
Was ciula. No. Pozdrawiam.
Tak. <laughs> No. Doszliśmy tu ruch na bar.
<laughs> Niezły, nie?
Że tam tak chodzą też.
No prawie. Nie wiem. <laughs> No tak kapeczkę. <laughs> Nie, idziemy, idziemy. <laughs>
Wracamy właśnie ze Szpiglasowego Wierchu. Jestem, jestem zadowolona, przyjemnie zmęczona, ale nie przejeżdżona.
No i jak ci się podoba? Udało się.
Jest super.
Także dzisiejsze wyjście
Liczę, że zjem teraz dobre jedzonko w Monterosie.
<laughs> dzisiejsze wyjście na plus. Fajnie było z tym z tym po tym jeziorze przejście.
Tak, tu też jest jezioro.
Czyli co? Zapraszamy na kolejny odcinek. Lubcie, subskrybujcie <laughs> i tak dalej, i tak dalej. <laughs>